Witam wszystkich ponownie na moim kanale. A Ty, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, nie zapomnij wcisnąć przycisku subskrybuję, żeby nie ominęły Cię wszystkie fajne przepisy, które będą się pojawiały w przyszłości. Słuchajcie, była mała przerwa, ale nie będę Was tutaj zanudzał opowieściami, bo zbliżają się święta. Piszecie do mnie, żeby zrobić keto żurek albo keto barszcz biały. No więc jest. Chciałbym Wam to pokazać w moim wydaniu. Barszcz biały w wersji ketogenicznej. Zapraszam Was do prezentacji produktów. Masło klarowane sto gramów, cebula dwieście gramów, boczek wędzony pół kilograma, ziele angielskie sześć ziarenek, liść laurowy sześć liści, łyżeczka majeranku, cztery ząbki czosnku, jeden barszcz biały pół litra, jeden bulion warzywny, dwie śmietanki trzydziestki, czyli czterysta gramów, pół kilograma białej kiełbasy, jedna cytryna, czterdzieści gramów grzybów suszonych, oczywiście sól, pieprz i półtora litra wody. A więc zaczynamy. Będziemy potrzebowali dwóch garnków. Jednego do przygotowania zupy, drugiego do podsmażenia. Do większego wlewamy półtora litra wody, a do mniejszego sto gramów masła klarowanego. Do rozpuszczonego masła klarowanego wrzucamy cebulę pokrojoną w kosteczkę. Następnie solimy. Do ciepłej wody wlewamy zawartość bulionu. Wrzucamy przyprawy z wyjątkiem czosnku. Wlewamy dobrze wymieszany barszcz biały, koncentrat barszczu białego. Dorzucamy grzyby oraz białą kiełbasę. Gdy cebulka się zarumieni, dorzucamy do niej pokrojony w kosteczkę boczek. Po jakimś czasie nasz wywar zaczyna wrzeć, a boczek zaczyna się zarumieniać. Wtedy wciskamy czosnek do cebulki i boczku. O, i ostatni. No dobra, robi nam się tu trochę gęsto, więc przerzucamy wszystko do jednego większego garnka. Gdy mamy wszystko w jednym garnku, doprawiamy jeszcze dla kwaśności cytryną. Ja lubię bardzo wyrazisty smak, dlatego dosyć dużo tego soku wciskam. Po próbowaniu jeszcze dosolimy. Zawsze dosalam na koniec, bo nie wiadomo, jak bardzo przyprawione jest mięso. I żeby zupa nie wyszła nam za słona. Troszkę pieprzu.
Ja lubię ziołowy, ale może być normalny. No dobra, i ostatni produkt. Na sam koniec śmietanka. Dodajemy mieszając. I druga. No dobra, a teraz, gdy mamy już wszystkie produkty w garnku, pozostało nam go pogotować na małym gazie przez jakieś dziesięć minut. I będzie gotowy do nakładania. No i proszę bardzo, barszczyk nałożony. Oczywiście podajemy z jajeczkiem na twardo. Słuchajcie, spróbujcie tego, bo w pół godziny zrobicie najlepszy biały barszcz, jaki kiedykolwiek jedliście. Uwierzcie mi. Ten smak po prostu powala na kolana. Ja się biorę za jedzenie, a Wam życzę wszystkiego dobrego.